Najlepsze to jest to, nie? Jest taki film, co kurwa w domu jadł, kurwa, ko- tygrys, nie? Ludzi, kurwa, nie? I Kontra się nazywa Robert, nie? Dziadek pojechał do Moskwy, mówi, coś ci pokażę, włączę telewizor o tej godzinie, nie? Na czerwono będzie w nocy. I jest tam normalnie, nie? Bo nawet koleżanka yy, Habedang stała, lusterko do szyby i mu dziadek wpuszcza, kurwa, Gracjan, to ty jeden pasek dookoła, kurwa, mówi ci, kurwa, ludojad, kurwa, chłopie, takie ci, nie? Bengalski, kurwa, X dziesięć, to ty, kurwa. Rasisto, kurwa, jeden mówi do mnie, kurwa. Albo stodoła, kurwa, i te belki, kurwa. Ja nie jestem ninja? Co? Jak ja to miałem, kurwa, całą szkołę, kurwa, z dziadkiem, kurwa, chłopie, taką, że ja pierdolę, chłopie, po tych belkach tam do góry, wiesz, jakie to było wielkie? Wiesz, jak tam, kurwa, jak, jak, kurwa, jak ninja, chłopie, człowieku, byłem tresowany, kurwa, chłopie, przy dziadka. Tylko nie, kurwa, że mnie, kurwa, bije, straszy, kurwa, tylko, kurwa, grzecznie, normalnie, kurwa, cztery razy lepiej, kurwa, od Miyagiego.